Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie z Ukrainy, tym razem dni od 12 do 15 lutego. Bardzo Wam dziękuję za to, że wspieracie ten kanał, wspieracie moją pracę. Jestem Wam bardzo wdzięczny za to, że mam dla kogo to robić i przenosimy się na mapę Ukrainy. Jesteśmy na mapie Ukrainy, słuchajcie, ostatnie dni to bardzo intensywne informacje o rozmowach dyplomatycznych. Czy to też Trumpa z Putinem, czy też sekretarza Stanów, sekretarza obrony ze Stanów Zjednoczonych, czy też wiceprezydenta Weissa. Natomiast my cały czas będziemy koncentrować się na tym, co jest, że tak powiem, dla Ukrainy ważne, a ważne jest to, co dzieje się na linii frontu, bo to, że rozmowy jakieś tam się pojawiają, rozmowy toczą się nad głowami żołnierzy, to nie znaczy, że walki zamarły. Natomiast można by powiedzieć, że Ukraina walczy, Ukraina powstrzymuje, Ukraina kontratakuje, a Rosja idzie do przodu, ale ma problem, a tym problemem jest wycieńczenie, ma problemy logistyczne, pogoda jej nie sprzyja, do tego wykrwawienie jednostek jest widoczne na wielu odcinkach i mimo wszystko nadal Rosjanie próbują iść, gdzieniegdzie się udaje, gdzieniegdzie strona ukraińska wycofuje się po ostrzale, po atakach, gdzieniegdzie Ukraina stoi zamurowana i broni i takie miejsca też będziemy, o takich miejscach też będziemy mówić. Przejdźmy na odcinek kurski, bo tam walki nie słabną. Jesteśmy na odcinku kurskim, słuchajcie, tutaj walki nie słabną, walki cały czas się toczą, szczególnie w rejonie Darino, Nikolajewo, Darino, Swedlikowe. Słuchajcie, sytuacja w tym rejonie jest bardzo ciekawa, bo Rosjanie ostatnio uchwycili w zachodnią część miasteczka czy wsi, natomiast teraz walki toczą się już w południowej części oraz w centrum Swedlikowa, więc Rosjanie przekroczyli prawdopodobnie rzeczkę i walczą. Jeżeli złapią złapią miejscowość, stanie się ona kluczem do przecięcia drogi w kierunku Sudży czy Gonczariwki. To, co udało się stronie ukraińskiej odrzucić wojska rosyjskie właśnie po wschodniej stronie, no, będzie niebezpiecznie zbliżało się od strony zachodniej. Walki też w rejonie Małej Łokny oraz Pogrebek na południowych podejściach do Podgrebek oraz w rejonie Małej Łokny, szczególnie tutaj ataki od strony zachodniej, natomiast walki w rejonie Martinówki oraz Ruskiej Konopiejki. No i zacięte walki w ostatnim okresie, szczególnie w ostatnim okresie właśnie na kierunku Czerkaskiej Konopiejki. Tutaj Rosjanie prowadzą aktywne działania ofensywne, działania zaczepne, chcąc wyrzucić stronę ukraińską ze zdobyczy, jakie udało się jej tutaj osiągnąć. Natomiast cały czas walki w tym rejonie są. Walki też w rejonie Plechowo-Kurliwka. Rosjanie mają problem, to odcięcie w pewnym sensie od zaopatrzenia zmusza ich do działań mniejszymi grupkami, które mimo wszystko nadal próbują działać w rejonie Plechowo, Psioł i Kurliwki. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten sektor, to tyle. Przejdźmy na odcinek charkowski. Jesteśmy na kierunku charkowskim, a tak naprawdę dwóch kierunkach, charkowskim i wołczańskim. Jeżeli chodzi o odcinek charkowski, czy kierunek charkowski, mamy tutaj działania, osłabienie działań na kierunku Lipsy Głębokie. Tutaj z powodu ciężkich warunków terenowych i ciężkiej pogody pewne działania zostały tutaj zredukowane, ograniczone, natomiast to nie znaczy, że nic się nie dzieje. Dzieje się sporo, działania grup rozpoznawczych, działania dronów i artylerii po jednej i po drugiej stronie. Jeżeli chodzi o odcinek wołczański, działania rozpoznawcze o ograniczonym zasięgu w rejonie Staricy oraz w samym Wołczańsku i Tyczne. Natomiast jeżeli chodzi o Wołczańsk, tutaj Rosjanie umocnili się we wschodniej części północnej dzielnicy. Przesunięto to, co ostatnio informowałem, że strona ukraińska bombardowała pozycje, to są właśnie te pozycje zdobyte przez stronę rosyjską w ostatnim okresie czasu. Natomiast strona ukraińska umocniła się w ruinach, może <laughs> tylko w ruinach zakładu Kruszyw. No i tutaj walki dalej trwają. Tyczne tak samo dość mocno ze wsparciem artylerii, bez zmian dla linii frontu. Przejdźmy na odcinek kupiański. Jesteśmy na odcinku kupiańskim, słuchajcie, tutaj też zacięte walki, szczególnie w sektorze Dworiczna, Zapadne oraz na północ. Rosjanie atakują, chociaż nie ma zmian linii frontu, cały czas aktywnie działają tutaj rosyjskie jednostki, które próbują poszerzać ten przyczółek. Ten przyczółek jest dość spory teraz. Jeżeli strona ukraińska nic nie więcej nie zrobi, to Rosjanie mogą ten przyczółek przygotować do dalszych działań. Przekroczenie rzeki będzie już za nami, więc teoretycznie mogą zbudować solidną podstawę do dalszych działań. Chociaż no, czy dzisiaj będziemy mówić jeszcze o działaniach ofensywnych i głębokich operacjach? No to raczej nie. Będzie stopniowe przecięcie czy obchodzenie Kupiańska od północy i północnego zachodu. Więc pytanie, jak dalej to będzie wyglądało. Walki też w rejonie Kupiańska, Petropawliwki, Stepowej Nowosiliwki, Piszczanego i tutaj na południe przy wyłomie Piszczane. Bez zmian dla linii frontu, chociaż walki cały czas trwają. Przejdźmy na odcinek Borowej. Jesteśmy na odcinku Borowej. Słuchajcie, tutaj dalsze działania aktywne strony rosyjskiej. Strona ukraińska przeszła chwilowo do obrony. Po zdobyciu Zacharizowe strona ukraińska umocniła się, natomiast Rosjanie przystąpili do kontrdziałań czy do ataków tutaj, które mają odrzucić z powrotem stronę ukraińską z Krachliwki oraz ze strony wschodniej atakowane w dwóch kierunkach pozycje ukraińskie, walki pod Łozowym, Zielonym Gajem, Stepe i na linii Kopanki Nadija. Tutaj Rosjanie dość aktywnie działają, prowadząc działania sondujące i działania o ograniczonym zasięgu. Jak twierdzą Rosjanie, też działania w rejonie Nowojehoriwki oraz Makijewki, gdzie blogerzy rosyjscy twierdzą o przekroczeniu linii frontu na głębokość nawet 2,5 km. Pytanie, czy to jest prawda? Poczekamy, na razie nie oceniamy, czekamy na to, co się nam tutaj potwierdzi. Przejdźmy na odcinek południowy tego odcinka frontu, czyli Kremiennej. Jesteśmy na odcinku Kremiennej, słuchajcie, tutaj no, Rosjanie, tak powiedziałem, w rejonie Makijewki, prawdopodobnie jest to właśnie to uderzenie, które widzicie na głębokość około 2-2,5 km. Pytanie, jak przebiega linia frontu, bo pamiętajcie, to jest tylko tak graficznie przedstawiona linia frontu, ona ma dość dużą głębokość po jednej i po drugiej stronie. Natomiast walki w rejonie Iwaniwki, Terny, Jampoliwka, Rosjanie ostatnio wdarli się do północnej części Jampoliwki, natomiast dzisiejsze informacje wskazują, że strona ukraińska wycofała się z Jampoliwki. Rosjanie dotarli do południowej części Jampoliwki. Świadczą o tym ataki dronów, artylerii oraz straty rosyjskie zanotowane wizualnie czy za pomocą zdjęć właśnie w Jampoliwce, wskazujące na to, że Jampoliwka została zdobyta atakiem z północnego sektora przy wsparciu od strony wschodniej. Z jednej strony było to do przewidzenia, tym bardziej, że no, 60. Brygada musiała skoncentrować się na jednym kierunku. Ona walczyła na dwóch kierunkach, Terny, Jampoliwka i przyczółek pod Iwaniwką. Teraz będzie mogła zablokować całkowicie, poświęcić swoje jednostki, czy przygotować obronę właśnie w sektorze Iwaniwki, żeby tutaj Rosjanie nie poszerzyli tego odcinka. Północne skrzydło będzie tutaj torskie zabezpieczone przez aktywne działania i aktywną 63., natomiast te dwie brygady może się okazać, że będzie to za mało, tym bardziej, że front no pomalutku, pomalutku zbliża się też w kierunku Łymania, więc zobaczymy. Działania też w rejonie Lasu Sierebrańskiego, tutaj aktywna 16. Brygada SOF-u, specnazu, że tak powiem, przepraszam, nie SOF-u, tylko specnazu, która tutaj działa dość aktywnie w lesie sierebrańskim. Przejdźmy na odcinek siewierski. Jesteśmy na odcinku siewierskim, słuchajcie, tutaj dalsze działania dość aktywne. Rosjanie nie odpuszczają, mimo ciężkich strat i wykrwawienia kontynuują swoje działania, które też przynoszą straty oczywiście stronie ukraińskiej. Mamy informację, że Rosjanie wdarli się do Biłochoriwki w tym sektorze frontu. Zostali wyrzuceni kontratakami 81., natomiast walki w tym rejonie dość ciężkie. Walki także w rejonie Wierchokamiańskie, Iwanodariwka, Waimka oraz bombardowanie w rejonie Pierjeżne-Fedoriwka. Co ciekawe, dość aktywnie przez ostatnie dni działała 30. Brygada, która przy pomocy swoich oddziałów wdarła się chwilowo na kierunku Bachodatnego. Bardziej taki atak sądujący umocnienia oraz obsadę niż celowe działanie na tym kierunku frontu. Jeżeli chodzi o ten sektor, to tyle. Przejdźmy na odcinek Bachmut-Czasiw Jar. Jesteśmy na odcinku Bachmut-Czasiw Jar. Tutaj dalsze działania, choć bez skutków czy bez zmian frontu. Rosjanie atakowali w rejonie Hryhoriwki, dzielnic Czasiw Jaru na północnym sektorze, centrum, zakłady ogniwcze też tutaj atakowane i walki też w tym sektorze, zakład ogniotrwałych, natomiast też walki na kierunku południowym w rejonie Stupoczki, w kierunku Konstantynówki. Informacje o działaniach rozpoznawczych w rejonie od Kliszczejówki do Andriiwki, bez zmian dla linii frontu. Przejdźmy na odcinek Gorłówki. Jeżeli chodzi o ten sektor frontu, mamy tutaj dalsze działania w rejonie toreckim, co świadczą działania rosyjskie oraz działania ukraińskie, które pokazują, że ta linia frontu jest tu dość płynna, jeżeli chodzi o sam Toreck. To, że Rosjanie go zdobyli, to nie znaczy, że on jest definitywnie, że tak powiem, w ich rękach, bo te linie rosyjskie są dość, dość umowne. Wypady grup uderzeniowych ukraińskich świadczą o tym, że nie ma tu linii ciągłej, nie może być linii ciągłej.
To jest właśnie inna troszeczkę wojna, tu nie ma ciągłych linii, tu są umowne, że tak powiem, punkty oporów i drony, które działają jako środki rozpoznania i wczesnego ostrzegania, czy też nawet i jako środki uderzeniowe. Walki Krymki, Drużba, Toreck. Mamy szczególnie ciężkie walki w rejonie Leonidiwka, Szczerbeniwka. Strona ukraińska w wyniku szereg przeciwuderzeń na tym sektorze umocniła się w rejonie Szczerbeniwki i zatrzymała postępy rosyjskie na tym odcinku frontu. Walki także w rejonie New Yorku oraz na skrzydle zachodnim. Tutaj Rosjanie po zdobyciu Baraniwki kontynuują dalej ataki w kierunku północno-zachodnim i północno-wschodnim, więc próbują tutaj iść wzdłuż tej rzeczki, mając na celu, przypuszczam, zrolowanie całej ukraińskiej obrony, która tutaj jest. Jeżeli chodzi o sam wiadukt czy rozjazd, częściowo znajduje się w rękach rosyjskich. Przejdźmy na odcinek pokrowski. Jesteśmy na sektorze pokrowskim. Jeżeli chodzi o ten sektor frontu, mamy tutaj dość ciekawe działania, bo jak powiedziałem, Baraniwka i działania w rejonie rozjazdów cały czas dość aktywnie strona rosyjska prowadzi. Natomiast w rejonie Chrodiwki i Nowochrodiwki działania wiążące stronę rosyjską, przez stronę rosyjską, stronę ukraińską. Dalsze działania w rejonie Lisiwki, Deczeńskie, Nowy Trud, Szewczenkowe. No i mamy szereg kontrataków i kontrataków, bo strona ukraińska początkowo wdarła się do Piszczanego, w wyniku dalszych działań umocniła się w rejonie Piszczanego, czyli jest to odrzucenie strony rosyjskiej spod Żwirowego aż na przedpola Piszczanego. Jest to dość silny sukces lokalny, tak bym go określił. Natomiast dalsze działania w rejonie Dmitrowe, Kotłynę doprowadziły do tego, że w okrążeniu ogniowym znalazły się wojska rosyjskie, które walczą Dmitrowym na północ w szybie kopalni numer 3. Tutaj próby deblokady przy pomocy ciężkiego sprzętu i pododdziałów też 30. Brygady. Cztery kontrataki czy cztery przeciwuderzenia, które miały na celu przywrócenia łączności i odblokowania jednostek, które są zablokowane w Kotłynę, nie doprowadziły do sukcesu. Zostały odparte przez jednostki ukraińskie ze składów 155, 32 i 425 Pułku Szturmowego, który nadal prowadzi tutaj działania, dość mocne działania ofensywne na tym sektorze frontu. No i mamy też walki w rejonie Udacznego, drugie ramię. Dalej tutaj nacisk bardzo mocny właśnie na to okrążone One dosłownie nie są okrążone, mają, tylko jest to okrążenie ogniowe, czyli te wszystkie drogi zaopatrzeniowe są pod kontrolą ogniową sił ukraińskich i ten nacisk cały czas jest. No, rosyjska logistyka w tym rejonie boryka się, jak powiedziałem, z dużymi problemami. Dużym problemem jest też to, że siły rosyjskie nie zdołały poszerzyć tego włamania na tyle, żeby zabezpieczyć. Chociaż nie jest to aż tak duże włamanie, bo pamiętajmy, że na przykład pod Piszczanym to włamanie miało szerokość u podstawy około 4-5 km. Tutaj to włamanie nie jest aż takie małe. Natomiast sam cypel, jak widzicie, to już mamy zejście do takiego poziomu nie nawet taktycznego, tylko lokalnego, skoro walczymy o konkretną miejscowość jedną, żeby tutaj odblokować czy zatrzymać Rosjan, bo przedtem jak działaliśmy, to mogliśmy działać na poziomie taktycznym, ale czy tam nawet nie operacyjnym, bardziej taktycznym. Teraz mamy działania na poziomie lokalnym, tak naprawdę są to lokalne przeciwuderzenia, które mają konkretne zadania do wykonania. Walki, tak jak powiedziałem, w rejonie Udacznego oraz Uspeniwki. Tutaj cały czas gdzieś aktywnie działają oddziały ukraińskie, próbując cały czas paraliżować i naciskać na stronę rosyjską na tym sektorze frontu. Przejdźmy na odcinek frontu południowo-zachodniego. Jesteśmy na odcinku frontu południowo-zachodniego. Tutaj, tak jak powiedziałem, zatrzymaliśmy się na Uspeniwce, która została częściowo odbita. Walki o tą miejscowość cały czas trwają i one się szybko nie skończą. Natomiast mamy też działania w rejonie Nadii, Sribne. Tutaj Rosjanie poprawili swoje pozycje. Doprowadziło to do utraty Sribnego. Natomiast mamy tutaj znowu wejście do akcji pododdziałów z 5. Brygady Pancernej lub 5. Ciężkiej Brygady Zmechanizowanej, bo też można znaleźć taką informację. Walki też w miejscowości Andriiwka, tutaj na północ od Andriiwki, bo cały ten sektor jest mocno naciskany przez Rosjan. 114. Brygada była doniecka, zdobyła już prawie całość północnej części Andriiwki, aż do rzeki Wowczy, do mostu. Natomiast bronią się, strona ukraińska broni się, ma tutaj dość mocno rozbudowane pozycje właśnie w tym rejonie. I tutaj strona ukraińska jeszcze trzyma jakby ten front, natomiast próby zdobycia tego punktu na wzgórzu nie powiodły się przez stronę ukraińską, przez stronę rosyjską, przepraszam. Chociaż no, większość centrum i wschodniej części Andriiwki zostało zdobyte. Cały czas niebezpieczny jest ten występ. Strona ukraińska go stopniowo ewakuuje, wycofując jednostki, które stopniowo oddają po walce szereg pozycji.
Natomiast dopóki tutaj ten worek jest, no to Rosjanie mają problem, bo no, nie można tutaj wyciągnąć, jak widzicie, sporo tych jednostek rosyjskich tutaj jest. Natomiast no, problemem jest to, że to zagęszczenie działa na ich niekorzyść. Wejście do większych sił w ten rejon powoduje straty, więc no, trzeba tutaj na zmianę, że tak powiem, czy stopniowo wyprowadzać działania ofensywne. Oczywiście walki też na kierunku Konstantynopili oraz Rozdolnego. Co ciekawe, elementy 23 są także w rejonie na północ od Nowej Wełyki Nowosiłki, co potwierdzają informacje, że działa tam przynajmniej jeden batalion z tej brygady. No i mamy tutaj walki też właśnie w rejonie Rozdolnego, Nowy Komar. Rosjanie próbowali tutaj uderzać. Nie spotkało się to z sukcesem. Strona ukraińska odparła te ataki, natomiast nadal te ataki są tutaj przez stronę rosyjską kontynuowane. Przejdźmy na odcinek Wełyki Nowosiłki. Jesteśmy na odcinku Wełyki Nowosiłki. Bardzo aktywnie właśnie w sektorze Rozdolny Nowy Komar działa 33. Pułk Szturmowy, który tutaj wziął na barki odpowiedzialność i działania ograniczone, na pewne ofensywne, no bo szturmowy. Działa bardziej agresywnie, działa szturmowo właśnie na dwóch kierunkach, jakby na kierunku Rozdolnego i Nowego Komaru, i Starego Komaru, przepraszam. Walki też w rejonie samej Wełyki oraz na zachód od Wełyki. Rosjanie poprawili swoje pozycje właśnie w tym sektorze frontu. Atakowali z Wremiwki na kierunek północny i udało im się troszeczkę poprawić tutaj sytuację frontu. Przesunięto go troszeczkę na północ, na przedpole głównych pozycji ukraińskich. Główną rolę obronną w tym sektorze ma 110, która bardzo aktywnie działa na tym sektorze, więc prawdopodobnie te ciężkie straty grupy batalionowej czy grupy zadaniowej, która broniła Wełyki Nowosiłki, nie odniosły, nie miały wpływu, przepraszam, nie miały wpływu na całość brygady, która oczywiście ukraińskie brygady nie działają też całościami sił. Natomiast świadczy to, że wejście dodatkowych sił ze 110 w tym sektorze na ten moment ustabilizowało sytuację i to ona trzyma tutaj główny sektor obrony i główny ciężar obrony. Walki też w rejonie Nowosilki oraz Nowodariwki. Rosjanie próbują tutaj atakować, natomiast bez sukcesów. Przejdźmy na odcinek Robotyne-Werbowe. Tutaj mamy na tym sektorze dwa sektory, które dość aktywne są, bo mamy sektor Robotynę i mamy sektor Werbowe, Nowoprokopiwka i działania w tym sektorze są dość ostatnio aktywne. Szczególnie strony rosyjskiej, która próbuje cały czas związać siły ukraińskie. Pojawił się materiał z działania z pułku Kalinowskiego na tym sektorze frontu, więc mamy też tutaj już potwierdzenie wejścia od jakiegoś okresu czasu ten pułk działa na terenie zaporowskim, czyli właśnie w tym sektorze Robotyne-Werbowe, natomiast bez zmian dla linii frontu, straty pewnie jednej i drugiej strony, natomiast aktywne działania szczególnie ukraińskich dronów i rosyjskich dronów i artylerii, jeżeli chodzi o drugą stronę. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jeżeli chodzi o ten sektor frontu, mamy tu działania bardzo intensywne w dolnej części Dniepru, a szczególnie w sektorze od mostu Antonowskiego przez Chersoń aż do ujścia Dniepru. Rosjanie bardzo mocno rozpoznawali sektor na zachód od Chersonia. Stracili tutaj sporo dronów obserwacyjnych za lat, więc próbowali rozpoznawać ten sektor frontu. Mamy też ostrzał i atakowanie przy pomocy dronów właśnie sektor Most Antonowski Chersoń oraz odpowiedź ukraińską, która atakowała przy pomocy artylerii i dronów sektor to Starej Zboriwki i oczywiście Ołeszki, które znalazły się także pod ostrzałem strony ukraińskiej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten raport, to tyle. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Bardzo proszę o lajki, komentarze, subskrypcje. Jeżeli możecie, to bardzo Was o to proszę. Jeżeli ktoś jest chętny, zapraszam też do zostania patronem, czy to na Patronite, czy na YouTubie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.